Witajcie, moi kochani. Czas już na kolejne czytanie. <laughs> Witam bardzo serdecznie wszystkich nowych członków naszej świetlistej rodziny. Moi drodzy, dzisiaj tak sobie pomyślałam, zrobimy sobie lustro. To jest czytanie, które Wy bardzo lubicie, ale dzisiaj zrobię tymi naszymi taliami Erat Aliquanto. Twoja historia to jesteś Ty. Tu są bardzo, według mnie, bardziej głębokie karty jak w Leni kartach. I jeszcze nie robiłam lustra tymi kartami. Ja jestem bardzo ciekawa, co nam się dzisiaj pokaże. Więc moi drodzy, <clears throat> sprawdzimy sobie Twoje myśli, Twoje uczucia i co zamierzasz zrobić w jej kierunku. I to samo zrobimy po drugiej stronie. No i później sprawdzimy, ile wspólnych kart mieliśmy. Pamiętaj, że to jest ogólne czytanie, nie z każdym będzie rezonować. Musicie się wczuć, czy to może pasować do Waszych uczuć. Jeśli pasują Twoje myśli, Twoje uczucia i to, co zamierzasz zrobić, to całkiem możliwe, że strona Twojej ukochanej osoby również będzie rezonować. Oczywiście czytania są bezterminowe i osoby, o których mówię, nie mają płci, czyli gender neutralne. Ja będę mówić z punktu widzenia kobiety patrzącą na mężczyznę, bo jest tak łatwiej, a panowie tylko sobie to, jeśli jesteście po prostu w innej konstelacji, to sobie to przewracacie. Ok. To ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. To zaczynamy od Ciebie, kochanie. <laughs> Twoje myśli, jeśli chodzi o niego. O, bardzo rozmowne dzisiaj karty. <laughs> Twoje myśli, jedna mi się odwróciła, muszę ją sobie, akurat pusta karta. Twoje myśli, jeśli chodzi o niego. Wow. Okej. Mamy nasze wrzeciono, które w tej karcie odpowiada za połączenie karmiczne, za karmę, za koło fortuny w tarocie. Mamy nie. I mamy <clears throat> stary cis. Ok. Twoje uczucia. Twoje uczucia.
Kowal. To już mi za dużo. Jeszcze raz. Twoje uczucia. I kolejne kroki. Ok. Przesunę Wam to do góry, żebyście widzieli w miarę te karty. Powiem Wam ciekawe przesłanie. Bardzo mnie <laughs> zdziwiła ta świadoma część, kiedy mamy wrzeciono, nie i stary cis. Już Ci mówię. Jeśli chodzi o myśli, jeśli chodzi o niego, to praktycznie w myślach wiesz, że jesteście połączeni karmicznie, że tutaj bardzo mocno karma działa, ale mówisz nie właśnie do połączenia bratnich dusz. Całkiem możliwe, że możesz myśleć w tym momencie, czy ja sobie jakieś bajki nie wkręciłam z tymi bratnimi duszami. Czy aby na pewno to jest bratnia dusza. Więc ja tutaj odnoszę wrażenie, kochanie, że Ty na poziomie świadomym mówisz nie do połączenia bratnich dusz. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Może masz dosyć tego połączenia karmicznego i mówisz nie. To ja zamykam ten rozdział, to albo w ogóle sobie może wymyśliłam, czy tak jak mówię, żyję w iluzji, że to jest połączenie bratnich dusz, więc ja mówię nie do połączenia bratnich dusz. Dlaczego tak myślisz? Nie wiem. Jeśli już idziecie tutaj w rezonans, to powiem Wam tak. W procesach bratnich dusz mamy bardzo często takie chwile, kiedy się zastanawiamy, cholera, rzeczywiście, czy ja sobie nie wpadłam w jakąś iluzję, bo tyle się mówi o bliźniaczych płomieniach, o bratnich duszach, twin flames, dusze dualne i tak dalej. I teraz w pewnym momencie, kiedy nic się, załóżmy, tarocistki opowiadają różne historie, co tam się wydarzy i tak dalej, i praktycznie nic się nie dzieje, wtedy zaczynamy wątpić, czy aby na pewno, czy w ogóle coś takiego istnieje. I ja u niektórych z Was właśnie odczuwam taką energię na ten moment, na poziomie świadomym.
Może też niektórzy z Was, nawet wiedząc, że są w połączeniu bratnich dusz, mogą dojść do wniosku, ja już tego nie chcę, <laughs> mnie to męczy, ja mam dosyć i ja już nie chcę. Jeszcze inni mogą powiedzieć, ok, że to jest połączenie karmiczne, to wiem, ale to nie może być moja bratnia dusza. Taka naprawdę, takie połączenie, wiecie, na poziomie serca. Czyli tutaj widzę, że dla niektórych bardzo mocno działa świadomość. Czyli mówisz nie do połączenia bratnich dusz. Wiesz, że to jest karmiczne, ale mówisz nie, może nawet do procesu bratnich dusz. Czyli możesz powiedzieć nie, ja nie chcę, żeby się coś nowego otwierało, ja chcę zamknąć ten rozdział, nawet jeśli to jest moja bratnia dusza, to ja tego nie chcę. To by był poziom świadomy, czyli myśli. Jeśli chodzi o poziom serca, to tutaj już jest całkiem inaczej, bo serce nie sługa i praktycznie sercu nie wytłumaczysz tak świadomo, kochanie, że nie, ja nie chcę, ja nie chcę tego procesu, ja nie chcę żadnej bratniej duszy, ja nie chcę, żeby się coś nowego <laughs> otwierało i tak dalej, i tak dalej. Na poziomie serca mamy kowala, mamy pustą kartę i mamy Pana, który zagląda w głąb swojej duszy. I teraz słuchajcie, to jest piękne. Na poziomie Twojego serca, Twoje serce chciałoby, aby coś ruszyło, aby zacząć pracę tutaj. I z pustą kartą chciałabyś, aby otworzyło się coś, <clears throat> przepraszam, nowego, aby wszystkie siły zadziałały. Przede wszystkim, aby te wszystkie siły na górze, jak i na ziemi zadziałały na tego Pana, którego Ty masz na poziomie serca, którego po prostu kochasz, aby on posłuchał w końcu swojej duszy. Czyli tak naprawdę chcesz, aby uniwersum coś zrobiło, Ty sama, Twoje serce chce pracować właśnie <clears throat> w kierunku tego, aby coś się zadziało, aby on w końcu posłuchał głosu swojej duszy. Twoje kolejne kroki. Mamy Wiktora, czyli Wiktor to jest bratnia dusza. Tutaj w tej talii umówiliśmy się, to jest nasza bratnia dusza. Mamy liska i mamy rybki, kochani. No cóż dużo mówić. Następne kroki. Ty będziesz bardzo mocno podchodzić do tematu, bardzo mądrze. Ty wiedząc, że to jest Twoja bratnia dusza, będziesz szukała rozwiązań, które będą dla Ciebie najlepsze.
I ze złotą rybką, która mówi o głębokich uczuciach. Powiem Wam tak, bo ta złota rybka również to jest ten welon, to jest to zakryte, że Ty będziesz szukała rozwiązań i może ruszysz w jego kierunku, ale to będą mądre kroki i nie będziesz może tak jak kiedyś odkrywać swoich uczuć, czyli mówić o tych uczuciach, tylko one będą takie, wiecie, właśnie jak za tym welonem. Czyli ja tutaj odnoszę wrażenie, że Ty zmieniasz taktykę. Co mamy na spodzie? Na spodzie mamy spotkanie, kochani. Czyli tutaj wygląda na to, że Ty chciałabyś spotkania, bądź to spotkanie między Wami, to jest spotkanie w cztery oczy, czyli tylko Ty i on. <laughs> Całkiem możliwe, że tutaj się coś pokaże. Dobrze, kochani, to tak, Ciebie mamy. Jak ja to zawsze brzydko mówię, obrobioną. <laughs> I teraz zaglądamy sobie w energię jego. I patrzymy. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Jego myśli, jeśli chodzi o Ciebie. Wow, mamy buty siedmiomilowe. Mamy tak. <laughs> Ej, to jest u Ciebie, nie u niego tak. Energie się odwracają, kochani. Ja wiedziałam. To tak się dzieje właśnie teraz. Ja to bardzo mocno osobiście odczuwam właśnie, jak jeśli chodzi o kolektyw również. I mamy wilka. Jego uczucia. Lord. Porządek. I bratnie dusze. I kolejne kroki. Mamy świetlika, mamy boćka. I jeszcze jedną kartę, proszę. No. O, nawet dwie. No pięknie. Teraz słuchajcie. Wiecie co? No nie wiem, o co chodzi, ale to już chyba drugie lustro, kiedy on jest bardziej zaangażowany jak ty, ale dobrze. No, widocznie sam sobie zasłużył na to. Kochani, jeśli chodzi o myśli. Czekajcie, mamy coś wspólnego? Nie, nie mamy.
Ale w jego energii są bardzo ciekawe tendencje. Po pierwsze, jeśli chodzi o myśli, jeśli chodzi o Ciebie, to on chce zrobić ogromny krok do przodu w Waszym procesie. On się zastanawia, jak właśnie zrobić ten krok do przodu. I on mówi tak, a wiecie do czego mówi? Tu się położył jako wilk. Czyli to jest ktoś, kto właściwie chodzi w stadzie, czy wędruje, czy może żyć w stadzie, ale również kiedy jest mu za dużo, to się wycofuje. My to znamy. Wycofuje się, obserwuje, jest samotnikiem, ale wilk na koniec słucha głosu swojej duszy. I teraz, kochani, zobaczcie, on mówi tak, on patrzy, ten wilk, patrzy w kierunku słowa tak, czyli będę słuchał głosu swojej duszy i chcę zrobić wielki krok do przodu, jeśli chodzi o tą moją księżniczkę. Teraz uczucia. Mamy Lord, nic nie zatrzyma światła, czyli Bóg siedzi za sterem. I teraz słuchajcie. On na poziomie serca prosi Boga, aby wprowadził porządek, czy Bóg ma zadziałać w jego sercu, w jego duszy, aby Bóg wprowadził porządek do połączenia bratnich dusz. Takie ma uczucia. Ja tu czuję, no kiedy prosimy Pana Boga o pomoc? Kiedy wszystkie inne metody nie skutkują. Kiedy leżymy na łożu śmierci i lekarze rozkładają ręce, wtedy zaczynamy się modlić. Znaczy może nie wszyscy, ale większość. Nawet ateiści w momencie, kiedy, jak to mówią, jak trwoga, to do Boga. I ja tutaj u niego na poziomie serca właśnie odnoszę takie wrażenie, jakby on, Panie Boże, wprowadź porządek w ten tutaj między mną a moją bratnią duszą. Tak bym to odebrała. Teraz kolejne kroki. I tu jest znowu wielkie wow. <clears throat> Będzie chciał Cię znowu zdobyć. Bo z kartą świetlika najpóźniej latem, ale świetlik to jest karta miłości, to jest zdobywanie, to jest podbój, to jest karta połączenia. Z kartą boćków on chce pozytywnych zmian, czyli to są jego kroki. Będzie chciał Cię zdobyć, będzie chciał pozytywnych zmian. Z kartą jelonka będzie chciał nowego początku i wprowadzić jasność w to wasze połączenie.
No powiem szczerze, ty jesteś jakaś przyblokowana, a on się otwiera i prosi Pana Boga i całe uniwersum, aby tu pomogli, ponieważ jego następne kroki będzie spróbował Cię zdobyć, chce pozytywnych zmian, chce nowego początku, bo dostał jasność i jemu jest jasne, czego on chce. Pięknie. Na spodzie mamy tęsknota. No więc tak, wspólnych kart nie macie. Ale, no muszę powiedzieć, jeszcze raz powtórzę, u Ciebie na poziomie serca jest fajnie, Twoje kolejne kroki, okej, ja mogę z nim rozmawiać, ja mogę się spotkać, ale moje uczucia trzymam na dystans. Ja wiem, że to jest moja bratnia dusza, niekoniecznie na poziomie świadomym mówisz, nie, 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 ja tego nie chcę, ja nie chcę, żeby się nic otwierało, to jest taka walka serce i umysł. Ciekawe, co wygra, nie? Pamiętajcie, kochani, że kochaj, ale nie zapominaj umysłu. Ale z drugiej strony, jeśli wejdziesz w energię mieczy, czyli w tą energię racjonalną, no to zapominasz również o sercu. Można sobie dużo wyperswadować, ale tak naprawdę takie okłamywanie siebie na dłuższą metę, no niestety bardzo męczy. To jest taka walka ze swoją duszą. Dlatego tutaj apeluję do Was, kochani, Zygmunt też, abyście byli szczerzy ze sobą. Jeśli kochacie, jeśli czujecie, że ta miłość, że tej miłości nie wyperswadujecie sobie, to pozwólcie sobie na tą miłość. Miłość to nie jest nic złego. Czy będziecie w tym 3D tutaj parą, czy nie, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, samo uczucie jest piękne. I w pewnym momencie, wchodząc na pewny poziom, poczujecie, że ta miłość sama w sobie jest piękna, że to jest pięknie kochać. Bo tak naprawdę, jak ja zawsze mówię, miłość nie rani, rani jej brak. Albo ranią, bolą właśnie jakieś nieprzepracowane tematy, na przykład z dzieciństwa. Super. Oczywiście tak Agnieszka tego nie zostawi. Weźmiemy sobie jeszcze karty Feniksa, ja je bardzo lubię. I zobaczymy sobie, moi drodzy, co uniwersum, jak uniwersum chce jedną kartą przypieczętować Twoją energię i jak przypieczętuje jedną kartą jego energię. Okay?
Dobra. Jedna karta dla Ciebie, proszę. Już mamy. Widzisz? I mamy kartę artystki. Ty potrafisz tworzyć swoją rzeczywistość. Tak naprawdę Ty jesteś w stanie stworzyć coś nowego. Ty kreujesz swoją rzeczywistość. I tutaj możesz naprawdę wiele wyczarować. Czyli uniwersum mówi, Ty jesteś artystką, więc wykorzystaj cały swój talent, aby stworzyć coś nowego. Zobaczymy na jego energię. Jedną kartę proszę. Jak uniwersum przypieczętuje jego energię. Coś się uniwersum nie może zdecydować. Mamy dwie. No dobrze, to bierzemy dwie. Mamy poszukująca i mamy wewnętrzne dziecko. Czyli tutaj nam uniwersum mówi, że on ciągle szuka. On ciągle czegoś szuka, on szuka może swojej drogi, ale tutaj właśnie ta karta mówi, że on jeszcze ma tematy, jeśli chodzi o jego wewnętrzne dziecko. Czyli ja tutaj odbieram wrażenie całkiem możliwe, kochani, bo po tej energii pierwszej to, co widziałam, że on, odnoszę wrażenie, że on szuka może pomocy, może światła i może właśnie w tej chwili przepracowuje swoje tematy odnośnie wewnętrznego dziecka. I tak naprawdę to wystarczy popracować z wewnętrznym dzieckiem, a już się zmienia energia. Także pięknie. Dobrze. To jeszcze weźmiemy sobie runę dla Ciebie. No i słyszę, aniołki mam wziąć. Zaraz weźmiemy. Runa dla Ciebie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje Twoją energię, jaka Cię wspiera? Kochani, mamy symbol i to jest skrzyżowanie dróg. I ten symbol mówi o tym, że musisz właśnie, czy możesz, czy powinnaś, czy jest wskazane, abyś podjęła ważną decyzję życiową. Może taka decyzja będzie na Ciebie czekać. I może być tak, ta runa czy ten symbol mówi również o tym, że możesz być właśnie przyblokowana przez strach, aby ruszyć do przodu, aby ruszyć w to, co nieznane. Teraz bierzemy, szukamy runy, symbolu, które pieczętuje jego i mamy Lagaz. No kochani, to są uczucia, to jest woda. Czyli tu są ogromne uczucia. Ty może się boisz, dlatego może na poziomie świadomym blokujesz to wszystko, a nim kierują uczucia. Pięknie. I teraz jeszcze mam wziąć aniołka. Co aniołki miłości mają do powiedzenia? No i co? 4 karty za dużo. Ja poproszę te wszystkie aniołki miłości, aby mi dały jedną kartę, która powie, jak to między wami, jaką energię wspólną macie. Flirt. Rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych. Tu jest po prostu, aniołki mówią, wy musicie się spotkać. Cieszcie się tymi chwilami ze sobą. Pozwól sobie właśnie na ten flirt, taki dziecięcy, taki świeży, taki nowy. Ok, i jeszcze jedną kartę mam wziąć. To biorę. Orakel miłości. I już mamy. Puść wszystko wolno. Nie trzymaj się kurczowo. Co ma do ciebie wrócić, to i tak wróci. Czyli pozwól, niech energia płynie. Dla niektórych może to być oczywiście, ale nie w tym czytaniu. Czyli na zasadzie puszczam coś wolno, co do mnie należy, to do mnie wróci. Co jest moje, to będzie moje. I tym oto akcentem, moi kochani, nie wiem, czy chcecie jeszcze, słyszę, że chcecie te wasze znaki zodiaku, to już Wam jeszcze wyciągniemy znaki zodiaku. Kto może rezonować, jakie cyferki, ale mówię, tu się liczy ogólnie energia. Jeśli wyczuwasz swoją energię, czy swojego ukochanego bądź ukochanej, no to to jest Twoje czytanie. Mamy, kochani, ósemkę, wszystko płynie, 8 tygodni, 8 dni, początek i koniec. Ty wybierasz czas. I ja dokładnie z tą kartą tej artystki odnoszę wrażenie, że to Ty kreujesz swoją rzeczywistość i Ty wybierasz czas, kiedy ruszycie do przodu na przykład. Co by nam spadło? Zdziwiłabym się, jakbym nie musiała żadnej karty raz podnosić z podłogi. Mamy szóstkę. Ciesz się tym czasem. Mamy bliźniaki, trójeczka. Mamy niedziela, jedynka.
Mamy Skorpiona, ósemka. Wylecz swoje rany. Mamy sobotę, siódemka. I jeszcze to mi co upadło, mamy wagę, również siódemka. Siódemka, ósemka bardzo duże znaczenie mają w tym czytaniu. Ale tak jak mówię, nie kierujcie się koniecznie tymi znakami zodiaku, jak i cyferkami. Tu chodzi o energię. Dobrze. Moi drodzy, ja na pewno jutro wskoczę jeszcze z jakimś czytankiem dla Was. Jakbyście, nie wiem, mieli na coś ochotę, to mi napiszcie w komentarzach, jakie czytania, a ja sobie to wybiorę pod wpływem impulsu. Jak poczuję impuls, że dokładnie o, to możemy zrobić, to to zrobimy. Kochani, miłego wieczorku, dobrej nocki, miłego poranka, w zależności od tego, kiedy to czytanie obejrzysz. A ja Wam mówię do zobaczenia, do usłyszenia. Mua!